Cześć, tu Karciany Amator, a dzisiaj mamy to. Dzisiaj jest siedemnastego stycznia, co oznacza, że jest premiera tego dodatku. No i jest to jeden z najlepszych dodatków, jakie kiedykolwiek wyszły, bo najlepszych i najgorszych, bo najgorszych pod względem ceny i najlepszych pod względem wyglądu, myślę, że kart. Ceny są niestety ogromne, koszmarne, ale nam się udało, y, mi się udało naprawdę dużo zdobyć dla Was, żebyście mogli zobaczyć openingi, między innymi E T B K, którego przed chwilą widzieliście. No i mamy jeszcze poster, którego dzisiaj będziemy otwierać na rozgrzewkę, trzy boostery. Eee, I tak, myślę, że zaraz będziemy mogli go zacząć o, e, otwierać. I tak, no. Kurczę, bardzo się stresuję, bo dropi podobno bardzo słabo. Nie podobno, po prostu dropi bardzo słabo, a jest ultra drogi, więc tak, dla Was będę miał, mogę Wam teraz w sumie powiedzieć, co mi się udało kupić z tego dodatku, żebyśmy otwierali. Czyli tak, mamy postera, mamy takie jakby dwa E T B ki, zaraz Wam powiem czemu. Mamy binder na pewno, który jeszcze będzie do mnie, który zaraz, no, no który niedługo do mnie przyjdzie, więc będziemy go na pewno otwierać. E, I co, no E T B K na pewno otworzymy jednego, a drugiego chyba niestety, widzowie, będę musiał przetrzymać, e, gdyż iż ponieważ nie opłaca się trochę tego otwierać niestety, w sensie no niestety jest tak ciężko dropić jakąś fajną kartę, że nie warto, bo jak pewnie widzieliście, E T B ki są już warte koło pięciuset złotych za jednego, więc to jest po prostu totalne szaleństwo. Mi się udało wyrwać w Empiku w premierę, byłem na otwarcie, więc udało się. Więc to, będziemy tutaj dzisiaj... No więc co, będziemy otwierać dzisiaj po prostu posterka. E, słyszałem, że album jest bardzo ładny. E, trochę ścięło, no ale dobra, będziemy sobie go otwierać, bo jest to super zestaw, tak mam nadzieję. Ciekawe, czy też będzie jakiś drop. A, no i zapomniałbym, mam w planach zrobić mystery paki, co takie tanie, mocno tanie. E, będzie to polegało na tym, że po prostu będą jakieś, e, będzie jakiś boosterek, ale to więcej dopiero o tym, kiedy to wyjdzie. Dajcie znać w komentarzu, czy po prostu by się Wam taki mystery pack podobał, jakby wyszedł. I co, nie przedłużając, możemy otwierać ten zestaw. Okej, chyba mi się udało. Tutaj od boku to otworzyłem. Pudełko chciałbym zachować, bo mimo wszystkiego jest ono bardzo ładne. Okej, będzie mnie trochę gorzej słychać, bo idę pod kamerę. Okej, otwieramy pudło. Na razie sobie je odłożymy na bok. I co nam się od razu rzuca w oczy? No poza boosterkami mamy tutaj promki. Więc wyjmijmy sobie najpierw... Albo dobra. Zacznijmy od plakatu. E, on generalnie jest ogromny. I chciałbym go Wam pokazać. Być może... Albo dobra, wiecie co? E, taki mały urywek do odcinka. Tak wygląda ten plakacik. Ja już jestem po odcinku i możecie sobie zobaczyć, jak właśnie taki plakat wygląda. Tu są te wszystkie Siri i E X-y. W sensie jako Eevee i Evolucja. Tak wygląda przód.
A tak wygląda tył, albo jak to woli, druga strona. Mamy tą folię. Folię, ten plastik. Okej. O, i od razu mamy boostery. I promki, promki, promki. Ja promeczki sobie wyjmę delikatnie, bo one są ładne dosyć. Więc mamy tak, Jolteona. Yy, co jeszcze mamy? Mamy jeszcze... Mamy, mamy jeszcze Vaporeona. No i Flareona, czyli takie no najpopularniejsze Evolucje. Najpopularniejsze, w sensie no... To były chyba pierwsze Evolucje. Więc bardzo ładne karty, ja je sobie za, później zakoszulkuję, ale powiem wam, że mam problem z koszulkami, bo po prostu ich już prawie nie mam. Dlatego zamówiłem duży zapas, z Lofi oczywiście, i będziemy mieli gdzie wkładać po prostu, yy, gdzie będziemy mieli po prostu gdzie wkładać karty. No dobra, no i co? Wyjmujemy trzy boostery, które są w tym zestawie. Yy, w, po, w posterze są trzy, w binderze jest pięć, a w E T B-ku, no tak jak w każdym praktycznie dziewięć. Okej, no i mamy boostery i teraz kurczę, to jest śmieszne, nie? Bo trzymam boostery, jest pr-, pr-, no jakby jest premiera dzisiaj, trzymam boostery, które już są warte około pięćdziesiąt złotych. To jest po prostu, w sensie, nie wiem, mam wrażenie, że to jest trochę już bardzo dziwne, że tak to jest, że kurczę, w premierę takie coś już jest tyle warte, nie? Trochę szalone. No ale dobra. Chyba sobie, dobra, tak zostawimy na koniec może. Otwórzmy sobie tego, no dobra, dobra, kurczę, trochę się stresuję. Trochę mocno, no ale dobra. Otwieramy. Uff, pierwszy booster z Prismatic Evolutions. Okej, kodzik jak zwykle dla was jest. Proszę bardzo. Prismatic, nie, dobra. Ja się bardzo cieszę, że ja to otwieram. Jeszcze później będzie E T B, więc już w ogóle. Okej, jedna karta. Trzęsą mi się trochę ręce. Ale dobra. Wyrównujemy, żeby na pewno nie było spoileru. Tak jak mówię, jest giga mała szansa, że się cokolwiek trafi. No ale kto wie, no z-, zawsze są, są te dropy, tak? Okej, Houndour, Applin, Goldeen, Hoothoot, Sui, Su, Suicune, y, Crispin, Bronzon, Bronzong, okej, Aromatisse, Larvitar i, i Roaring Moon, niestety. Ale no, nie ma się chyba czego spodziewać. No dobra, to jest pierwszy booster, może coś jeszcze wypadnie. Wiem, że dosyć często pokebole lecą, więc może taki wyleci. Lecimy sobie z drugim boosterem. O panie, no to jest, to jest stresujące. Zarówno smutne, stresujące i w sumie, no, mieszanka uczuć, tak? Dobra, odłożymy sobie papierek. Yy, tutaj kodzik. Jedna karta do przodu.
No i teraz. Okej. Energia. Professor's Research. Hippowdon. Amaris. Lopunny. Regigigas. Carmin. Great Tusk. Miltank. Chyba na drugim, w sensie na tym rewersie, co teraz jesteśmy, są Pokebole, jeśli już w ogóle są. Więc Pokebola raczej nie mamy. Vaporeon na rewersie i... I nie ma. Dunsparce. Holówka. Kurczę, kurczę, nic nie dropi. No ale można było się tego spodziewać. Weźmiemy sobie energię naprzód. Ajajajajaj. No dobra. I trzeci booster. No może chociaż cokolwiek, cokolwiek. Jakiś E X albo chociaż Pokeball. E, no, żeby chociaż cokolwiek dropnęło. To będę szczęśliwy. E, kodzik. Karta jedna przekładamy. Też patrzcie, jakby tu coś wypadło, to czy będzie ładny centering? No będzie wtedy, chociaż nie wiem. Dobra, nieważne, na razie trzeba otwierać. O, mamy holo energię, więc w sumie tak, nie wiem, można to zaliczyć do dropa. Spoko, zawsze coś. Yy, Duraludon, Professor's Research, Hippowdon, Amaris. Ej, mega podobny booster do tamtego. Lacey, Exeggutor, Binding Mochi. Jo, mamy Pokebola, fajnie, Professor Research, Pokeball, ale fajnie, dobra. Ja już się cieszę, że mamy Pokebola. Yy, Glaceon i... I Archaludon, ajajaj. No i teraz tak, nie wiem, czy to zaliczyć do dropa, nie wiem, czy to w ogóle ma jakąś cenę, jeżeli ma, no to widzicie ją teraz. E, no więc tak to wygląda. No mamy jeden dropik, jeżeli można to nazwać dropem. Ja to sobie schowam do koszulki. Ue, śmieszną teksturę ma ta karta. E, dobra, z nad kamery nie umiem włożyć nic do koszulki. No dobra. E, więc mamy takiego tutaj Pokebola. I co, no moja opinia na ten zestaw jest generalnie spoko, bo plakat jest bardzo ładny. E, cena, no teraz to właściwie nie wiadomo, gdzie się wyrwie, to się kupi. E, i, I to tyle. No dobra, możemy sobie jeszcze otworzyć jednego japońskiego boosterka na pocieszenie, bo został nam od, z paczki. Więc go sobie otworzymy. Może chociaż tu coś się trafi. W sensie nie wiem, Pokeball to zawsze coś. Jedna karta. E, Okej. Hop. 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 I nie ma. Zaptosik. No cóż, no ale bywa, no takie dodatki też są, gdzie nie dropi. E, ale jak już coś się trafi, to drogo. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Napiszcie komentarz, czy właśnie takie mystery packi chcielibyście zobaczyć. A my widzimy się już w kolejnym odcinku, prawdopodobnie z Bindera. Siema!